Jeszcze jedną całkiem funkcji wymiernej. Mamy tutaj taki przykład całka dt przez t w, w mianowniku t razy t do trzeciej plus jeden. Ogólnie zawsze należy rozpocząć pracę nad rozłożeniem mianownika maksymalnie jak się da, to znaczy na czynniki liniowe i ewentualnie kwadratowe nierozkładalne. No, mamy tutaj w mianowniku iloczyn t razy t do trzeciej plus jeden. No, łatwo zauważyć, że ten wielomian t do trzeciej plus jeden jest rozkładalny. No, możemy tutaj odgadnąć łatwo jeden z pierwiastków minus jeden, tak? Minus jeden do trzeciej plus jeden daje zero. A więc znów korzystając z twierdzenia Bezout, wiemy, że ten wielomian musi dać się podzielić przez dwumian t plus jeden. W szkole średniej Państwo no, dzielili takie wielomiany. Ja tutaj już przygotowałem sobie o, to dzielenie, tak? Czyli wiem, że ten wielomian t do trzeciej plus jeden da się przedstawić w postaci t plus jeden razy, no, no tu już mam wyliczony ten trójmian, tak, który otrzymałem z takiego dzielenia t do trzeciej plus jeden podzielić e, przez, e, tutaj oczywiście powinien być plusik. O, teraz jest dobrze. Dobrze, a więc tak, e, otrzymujemy taki e, iloczyn w mianowniku. Dobra, no ten, wielom, ten trójmian tutaj, który otrzymaliśmy w wyniku dzielenia, zwróćmy uwagę, że jest już nierozkładalny. Delta jest ujemna, a więc pełen rozkład jest następujący, jak widzimy, czyli w mianowniku mamy t razy t plus jeden razy t kwadrat minus t plus jeden. Dobra. Kolejny krok, rozkładamy funkcję wymierną na tak zwaną sumę ułamków prostych, a więc tu widzimy a przez t plus b przez t plus jeden, ten czynnik liniowy, i ten kwadratowy, tutaj mamy trójmian t kwadrat minus t plus jeden, w liczniku musi być wówczas um, no, wielomian stopnia mniejszego niż jeden, a więc w tym przypadku musi to być czynnik liniowy, a więc mamy C T plus D. No i teraz zadanie kolejne jest znalezienie tych stałych A, B, C i D. W tym celu należy wymnożyć te, znaczy sprowadzić te wszystkie mianowniki do wspólnego. Oczywiście wspólnym mianownikiem jest ten iloczyn, a następnie porównać obie strony i wyliczyć te stałe. Ja tutaj na kolejnej stronie już to zrobiłem, tylko króciutko opowiem, co tu się dzieje, tak? Czyli widzimy, że stałą A pomnożyłem przez mianownik drugi i trzeci, B przez mianownik pierwszy i trzeci, no i tutaj C T plus D pomnożyłem przez pierwszy mianownik i drugi mianownik. Tak, po, po wymnożeniu tutaj widzimy, że trochę parę elementów się zredukowało. Otrzymujemy taki tutaj o, funkcję wymierną, tak, już pod jedną kreską ułamkową. OK. Zwróćmy uwagę, że wyznaczyłem sobie tutaj t do trzeciej, t kwadrat, t, no i element stały, dzięki czemu łatwo jest nam porównywać, no bo porównujemy z tą jedyneczką, tak? Mianowniki są te same, a więc te funkcje wymierne będą równe, jeśli liczniki będą równe. A więc tak, przy t do trzeciej stoi a plus b plus c, no tu nie mamy t do trzeciej, a więc jest równe zero. Podobnie przy t kwadrat mamy minus b plus c plus d, tam nie ma z lewej strony, a więc jest zero. Przy t stoi b plus d, też jest zero, no i wyraz wolny a musi być jeden. No i tutaj proste przekształcenia, tak, z pierwszego możemy z pierwszego, aha, a od razu mamy, wstawiając, wstawiając do pierwszego równania dostajemy, że b plus c jest równe minus jeden. Następnie wyznaczając c, że to jest minus jeden minus b, podstawiając do drugiego z równań, otrzymujemy taki tutaj układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Odejmując stronami dostajemy, że co, że minus trzy b jest równe jeden, stąd b jest jedna, minus jedna trzecia. E, tutaj d możemy wyznaczyć sobie jako minus b, a więc od razu dostajemy, że d to jest jedna trzecia. C możemy wyznaczyć tutaj z tego równania, że to jest minus jeden minus b, a więc minus dwie trzecie. No i mamy te stałe wyznaczone, dzięki czemu możemy rozpocząć liczenie całeczki. No i tutaj mamy już podstawione, tak, widzimy, że dostajemy sumę takich trzech całeczek. Całka dt przez t, minus jedna trzecia całki dt przez t plus jeden, no i dodać, tutaj widzimy taka trochę bardziej jeszcze funkcja wymierna do całkowania. Ja ją oznaczyłem sobie tutaj i, tę całeczkę do policzenia, policzymy ją na kolejnej stronie. Natomiast te dwie pierwsze całeczki, no tutaj z automatu dostajemy, tak, podawałem Państwu wcześniej wzory, że to jest logarytm naturalny z t, tak, natomiast tutaj mamy po podstawieniu, gdybym sobie postawił za t plus jeden jakiś tam, nie wiem, parametr, nową zmienną r, no to byśmy mieli po prostu d r przez r czyli logarytm naturalny z r, wracając do podstawienia dostajemy t plus jeden tutaj. Dobrze, no pytanie, jak policzyć taką całeczkę, jak tu widzimy. Jest to dosyć łatwa całka do policzenia, no bo Państwo zobaczą, wystarczy tak, jeżeli wyznaczymy sobie tutaj, wyciągniemy minus jedną trzecią przed nawias, to w liczniku zostanie nam dwa t minus jeden. No i tutaj dalej zauważamy, że to jest tak naprawdę pochodna mianownika, tak? Pochodna mianownika to jest dwa t minus jeden, a więc po podstawieniu otrzymujemy natychmiast coś takiego, minus jedna trzecia całe dr przez r, co daje nam minus jedną trzecią logarytmu naturalnego z r. No i koniec końców ta całeczka daje nam rozwiązanie, tak? Przechodząc już do podsumowania, otrzymujemy następujący tutaj wzór. No dobrze.